Z Media Expert. Wczoraj zamówione, dzisiaj przywiezione. Czy dostałem słuchawki? Dostałem. Wow. I oczywiście białe pudełko? A telefon miał być czarny. Ale jakie prestiżowe takie jest. No wiesz. Wow. Pudełko w dotyku jest genialne i pachnie niesamowicie. Wow. Wow. I urządzenie. Wow, jest ciężki, jest ciężki. A jakie akcesoria dostajemy? Wow. I to się nazywa prezentacja. Pamiętacie, jak inne flagowe smartfony dosłownie nie miały niczego, a tutaj zobacz ten pokrowiec, jak to wygląda, jak to pachnie. Do tego przypomnę Ci, że Huawei zawsze był liderem technologii ogólnie na świecie. Dlatego ładowarka 100-watowa, podwójny port. Tego się nie spodziewałem. USB-C i USB-A. No właśnie. USB-C, przewód. No i oczywiście ten pokrowiec, który... Wow, może to sobie tutaj odstawię. Na bok. No, a jak jest przyjemny w dotyku. Co my tu jeszcze mamy? Może sobie to odłóżmy. App Gallery oczywiście, z wiadomych przyczyn. Tu mamy QR code, to sobie odstawimy na bok. No i SIM card Toola, czyli takie narzędzie do SIM karty i instrukcja obsługi w środku, to nie ma nawet co. Patrz, prawda? Skoncentrujmy się na pokrowcu, jakby to nie brzmiało, ale jest przyjemny w dotyku. To jest tak, jakbyś jedwab dotykał. A jak to wygląda? Jak Louis Gucci Gucci. Wow! Nie no, to jest największa kamera w smartfonach, jaką kiedykolwiek widziałem. Pomijając Samsunga wiele, wiele lat temu, który stworzył po prostu aparat fotograficzny z systemem Android. Pokrowiec. Jak myślicie, z pokrowcem czy bez pokrowca? Oba przypadki wyglądają fantastycznie. Założymy pokrowiec. I teraz już ta wysepka nie jest taka rzucająca się mocno w oczy, tylko jest równo, ale wygląda przepięknie. Czy chroni kamerę? Nie chroni. W ogóle. Czy chroni ekran?
Nie chroni <laughs> w ogóle. No, okej, chroni, gdyby upadło, nie daj Boże, upadło, na róg, no to w ten czas chroni, ale tutaj prosto, no to ani tu nie jest wyżej ekranu, no w ogóle nie jest wyżej ekranu, więc czy dodaje chwytu? Dodaje. A wiecie, czego najwięcej dodaje? Dodaje prestiżowego looku i to wygląda jak torebka Louis Vuitton. Gucci Gucci. Odcisk linii papilarnych. Jest szybki. Nawet można powiedzieć, że bardzo szybki. To wszystko chodzi bardzo płynnie. Proszę zobaczyć. Piękny AMOLEDowy ekran. No i oczywiście to nie jest Google News. To jest Huawei News, można było powiedzieć, ale wszystko chodzi no dużo płynniej niż Google News. Tu jest już naprawdę jak woda to płynie, ale to jest równiuteńkie. Szokująco równiuteńkie. Ale czy zauważyliście, jak odblaskowy jest ten ekran? No mocno. Wejdziemy sobie w ustawienia i wejdziemy sobie właśnie w ekran. Możemy go troszeczkę ściemnić, żeby nie był tak jasny dla kamery. Mamy tryb nocny, ustawiony na czas i od razu nocny. I teraz widać, jak odblaskowe jest to urządzenie. Auć! Może wróćmy sobie do białego. Mniej odblasku. Mamy rozdzielczość. Oczywiście ja sobie ustawiłem po angielsku, bo ja mam wszystko po angielsku. Można dać polskie, ale zostawmy. Ja mam ustawione w najwyższej rozdzielczości. Można dać smart albo nisko dla oszczędzenia baterii. Czas tutaj odświeżania jest dynamiczny, z czego nie korzystam i nie polecam. Standardowy 60, no ale wiadomo, na sztywno 120 i mamy zawsze pięknie. To różnice w użyciu baterii są marginalne. Więcej ustawień, mamy full screen display i mamy ukrycie tej kropki notcha. Ale czy ja wiem? No, nie przeszkadza, niech tak będzie więcej ekranu, prawda? No oczywiście. Mamy Always on Display i Senior Mode. I oczywiście biometryka. Performance Mode zostało 31% na baterii, 7 godzin. Bateria jest genialna. Power Saving Mode 10 godzin, bezprzewodowe zwrotne ładowanie. Launch Manager, Battery Health. Po moich testach kamery, które już wykonałem, wideo wkrótce, dedykowane dla samej kamery, mogę powiedzieć, że jest to jeden z najlepiej trzymających smartfonów na baterii, z jakimi miałem do czynienia, gdyż zużycie po testach było dużo mniejsze niż w większości ultraflagowców. To wszystko pięknie, ale jestem troszkę zniesmaczony tym, że nie ma 5G. Dodatkowo zainstalowałem sobie kilka swoich aplikacji. Wiadomo, że nie ma Google'a, musimy używać Gboxa. Tutaj są te aplikacje, ale przykładowo Google Wallet.
O i tyle. I ja próbowałem go przeinstalowywać, czyszczenie pamięci i tak dalej, ale to nic nie daje. To po prostu nie działa. No i tutaj ja jednak chcę mieć w telefonie płatności. U mnie to nie działa. Może jest to wina mojej sztuki. Ciężko powiedzieć. No i tu jest już dla mnie drugi ząg. Urządzenie ma ruchomą przysłonę. Nie dość, że cała ta kamera się wysuwa, co zobaczymy za chwilę, to dodatkowo przysłona. Co to oznacza? Ja może zbliżę dla Państwa tutaj do kamery. I tutaj jest, patrzmy tutaj w sam środek, w obiektyw, prawda? Obserwujemy obiektyw, w tej chwili jest na 1,6, dajemy na 2, 2,8 i F4. Widzimy, jak się zmienia przysłona. Jeszcze raz, z F4 do 1,6 i pośrednie, także to jest fizyczna przysłona i tutaj jest tych ustawień aż 4, gdzie czasami jest tylko 2, a tutaj jest bardzo zaawansowane. Uruchamiamy kamerę i tu będzie dźwięk. Jest tryb nocny, jest Snapchat, jest portret i w portrecie dość ciekawe, bo mamy bardzo szeroki obiektyw, dużo szerszy niż w jakimkolwiek smartfonie, a do tego autofokus. Może nie jest to taki autofokus jak w Samsungu, gdzie możemy robić makro, ale tak szeroki kąt jest niedostępny w żadnym innym smartfonie. I śledzi oko, widzę, że nieźle. I to mi się podoba. Foto również tak samo szerokie, mamy skróty, co jest bardzo fajne, aczkolwiek nie ma 16:9, szkoda. 4:3, 1:1 na 1, przypominają mi się stare iPhony. Tam też nie było 16:9, dopóki tego nie wdrożyli. Filtry są oczywiście pod prawym palcem. Czarno-biały to tak jakbym już umarł. Dobra, lecimy dalej. No nie, bo to ktoś te bitcoin musi później wydać. Wideo 4K 30 i tutaj, proszę Państwa, wróćmy sobie z powrotem jednak do foto, bo nie powiedziałem o jednym. Nie powiedziałem o tym, że mamy autofokus w szerokim obiektywie, a nawet makro, takie można powiedzieć dedykowane, on to tam włączy to makro i w makro możemy się zbliżyć i zrobić makro zdjęcie. No, makro zdjęcie spoko. Spoko. Ale moim zdaniem można użyć szerokiego obiektywu i też to wychodzi fajnie, nawet szerzej, główny obiektyw. Lub w telefoto możemy strzelić, a może ten, to jesteśmy bardzo, bardzo blisko tego, bardzo piękne makro. Możemy pójść do 35 w makro, a żeby z tego wyjść, no to trzeba wyłączyć makro po prostu. A jak je wyłączyć? Jak już się włączy, to trzeba przejść po prostu. Po prostu. I w ten czas mamy 100. Dobrze, że ta kreska tutaj do kontroli jest prosta. No troszkę tak zakrzywiona do przodu, ale nie jest mocno zakrzywiona, więc łatwo się to kontroluje. Oczywiście będzie oddzielne wideo do samej kamery, więc tu będziemy troszkę tak szybko. Mamy różne filtry X, Image, Jest tych filtrów tam troszkę, nie za wiele, ale to jest, nawet na pudełku jest ta informacja. No i wideo 4K 30, gdzie możemy iść do 15x, możemy przechodzić między obiektywami podczas nagrywania, i 4K 60, gdzie do 10 możemy jedynie przejść, ale 4K 60 również możemy przechodzić między obiektywami podczas nagrywania i to jest bardzo dobre, aczkolwiek nie ma przodu i tyłu, tak jak było kiedyś. No szkoda, że tego nie ma. W tej chwili musimy wyłączyć i 4K 60 z przodu również tak szeroko. Do vlogowania to jest super. O, i ten autofokus w 4K 60 to już tak prawie jakby go nie było. W 4K 30, ok, foto on jest w miarę szybki, ale wideo bardzo wolny. I również mamy filtry i tak dalej, te, które były w foto. Mamy opcję Pro i tutaj możemy w RAWie strzelać, Pro dla wideo, no to wiadomo. Mamy Dual Video, czyli możemy z dwóch kamer jednocześnie, również możemy zmienić obiektywy i to jest fajnie. O, możemy tak, możemy tak, możemy na pół, jakbyśmy chcieli. Możemy podłączyć więcej niż jeden telefon, <laughs> znaczy kolejny telefon i multicam zrobić. Wysoka rozdzielczość, panorama, super makro, slow motion i high res photo, czyli 50 megapikseli. No za blisko nie może. No i to trochę schodzi do 50 megapikseli. Przypomina mi się starsze modele smartfonów. W tych najnowszych to szybko to w miarę idzie. Dopiero jak jest 200, to dużo musi naświetlać. A tutaj przy 50 dużo naświetla, ale zdjęcia wychodzą przepięknie. I to wszystko pięknie, ale sprawdźmy sobie próbki zdjęć i wideo. Oczywiście do pobrania będą w opisie jedyne, niepowtarzalne zdjęcia z tego urządzenia bez żadnej kompresji. I tu będziesz mógł sobie u siebie sam sprawdzić, jak to wygląda.
Szeroki obiektyw, główny, troszkę jaśniejszy. Wróćmy do szerokiego. I gdybyś chciał vlogować w szerokim obiektywie, tak to będzie wyglądało. Szeroki. Z autofokusem. Co to oznacza? Oznacza to, że możemy zrobić makro, czyli zbliżenie na przykład. Przednia kamera, można ją dać bardzo blisko, średnio lub daleko. I w bardzo szerokim kącie to jest najlepsza opcja do vlogowania. Teraz jak filmuję uroki miasta. Myśleli, że powiedziałem, że po mnie jadą. Ale w szerokim obiektywie, zobaczcie, jak to jest szerokie, jak to jest dobrze do vlogowania. To jest numer 1. 4K 60, czy jest autofokus? Wygląda na to, że autofokusu nie ma, ale jeszcze sprawdźmy to z bliższa. No.
Nie ma. Jeszcze bliżej. W sumie to on jest. Z tego co widzę, to jest, tylko jest bardzo wolny. Trzeba trzymać odpowiednią odległość. 4K 30 jest troszkę szybszy. Jesteśmy w 30 klatkach. Jak widzicie? Ja jestem teraz wyblurowany, więc ten autofokus jest. No ale to nie jest to w Samsungu.
Ale zatrzymajmy się tutaj, bo zaszło za daleko. To jest tylko rozpakowanie i pierwsze wrażenie, a nie recenzja. Za dużo pokazałem. Pamiętaj, recenzja wkrótce, jak i test kamery. Samo urządzenie ma dość dla mnie znaczący problem, można było powiedzieć. Przegrzewanie się. Auć! Ale to już w następnych odcinkach. Wszystko chodzi płynnie. Jak w szwajcarskim zegarku. Jakość wykonania jest na najwyższym poziomie. Można byłoby powiedzieć, że dźwięk, który dochodzi z tych głośników, jest niesamowity, numero uno. A dodatkowo, gdy podłączyłem słuchawki Galaxy Buds, to tak jakbyś miał nowe słuchawki. Jak to jest, że Galaxy Buds najlepiej grają z innymi smartfonami niż Samsung Galaxy S? Nie zainstalowałem oryginalnej aplikacji, lecz skorzystałem z 3D dźwięku i różnych funkcji dźwiękowych właśnie w Huawei'u i odżyły te słuchawki. Bas! W ogóle jak to gra? Numero uno. Normalnie ja nie... Tu musi być jakiś piekielnie dobry deck. Mam wrażenie, że tutaj włożyli wszystko najlepsze, co mogli. Ta jakość wykonania to jest powiew świeżości w nudnym 2024 roku smartfonowym.
No właśnie, bo te wszystkie smartfony tak naprawdę to one takie same. A tu jest coś innego. Tu jest to wysuwane, tego tutaj. Wygląda inaczej niż wszystko. No, trudno, żebyś go pomylił z jakimś innym smartfonem. I ten wygląd jest... Muszę ci powiedzieć, że nie jedna niewiasta się lukała. A co to jest? No właśnie, bo to wygląda jak Louis Louis Gucci Gucci. I to może być tak zwanym. No właśnie. Pozdrawiam i polecam.